To niy je tak, że sie mōmy patrzeć na innych, co inni pedzōm, tylko jeżeli mōmy ôchota po prostu rzucić sie na głymboko woda, to czymu niy sprōbować? I mogōm z tego wyjść naprŏwdy piykne rzeczy.
Jŏ była na dwōch spektaklach Teatru dla Dorosłych. Powiym szczerze, mi sie tak podobało i tak pomyślała, Boże, jakby to było fajnie tak może z nimi stanōńć na tyj scenie i ten. No i szczerze, minęły chyba 2 miesiące i usłyszała tã propozycjã i jakby po prostu w twarz dostała i sobie pomyślała, no sama se to powiedziałaś, to teraz idź w to.
<laughs> Tak jak nasz teatr jest tego super przykładem, to niy było tak, że to ośrodek kultury wymyślił teatr, to ludzie wymyślili i to jakby oddolnie te inicjatywy powstały. Myślę, że gdziekolwiek, jeśli tylko człowiek chce, to po prostu te pasje będzie rozwijoł.
Ale jŏ to tyż robia do mojij rodziny, jŏ to tyż robia do moich dzieci, żeby ône po prostu widziały, że mōm dwōch chłopcōw i córkã, więc żeby moja córka wiedziała, że kobieta może mieć swoje pasje mimo rodziny i może je rozwijać, ale też i potym widzōm ta radość, którŏ płynie jakby, kiedy już jest rezultat nasz, no nie? Kiedy jest nowy spektakl, kiedy jest premiera, nasze rodziny sōm i ôni widzōm, jak nŏs to cieszy i to jest takie niesamowite właśnie, to poczucie takiego też, no, sukcesu, poczucie radości, spełnienia właściwie.
Powszechnie używa się sformułowania „życie zaczyna się po” i tutaj wymieniane są jakieś okrągłe lata. A ja uważam, że życie zaczyna się po wyjściu z domu, po wyjściu, żeby spotkać innych ludzi, żeby z nimi wymienić się poglądami, niekoniecznie tymi samymi, by się od nich czegoś nauczyć. Powrócę znów do tych spotkań z dziećmi, kiedy wychodzę z sali, gdzie przez 45 minut miałem okazję z nimi przebywać. Proszę mi wierzyć, ja się czuję tak szczęśliwy, jakbym właśnie trzymał kupon ze skreśloną szóstką w totolotka. To jest ogromna satysfakcja, ogromna radość. Próbujcie tego doświadczyć, obojętnie czy to będzie z pędzlem w ręku, czy to będzie z widownią przed wami. Naprawdę, naprawdę mamy te możliwości i to niezależnie od wieku, czy to będą osoby z przedszkola, o którym wspominałem, czy to będą osoby takie jak ja, czy starsze. Uważam, że jest bardzo dużo tych możliwości, tylko wyjdź do ludzi. <laughs>
Chciałybyśmy, żeby ten nasz występ dawał ludziom dużo radości. Wszystkie przedstawienia, które mamy, to opowiadają o przeszłości. To jest kierowane zarówno dla starszych, jak i dla młodzieży.
W ciągu tych naszych 35 lat działalności, bo tyle już działa zespół, przewinęło się przez zespół prawie 80 ludzi. U nas jest i młodzież, i dzieci, i starsze osoby, bo oprócz tego, że gdzieś mamy te próby, to też spotykamy się gdzieś na wycieczkach, na różnych imprezach, czy gdzieś jakieś urodziny robimy, czy jakieś jubileusze. No i to jest fajne, bo wtedy wszyscy razem czujemy się jak rodzina.
Dziewczyny idą na studia, czy chłopcy, ale po pewnym czasie, po urodzeniu dzieci wracają ze swoimi dziećmi. I mamy część takich osób, która teraz występuje razem znowu ze swoimi dziećmi, więc ta pasja raz zakrzewiona u małych dzieci zostaje później na dłużej.
No i mamy cel jakiś w życiu. Jak się ma cel, to też właśnie człowiek gdzieś tam dąży do tego i czuje się młody. A przynajmniej jak z młodzieżą razem przebywamy, to ta młodzież jakby wpływa na nas, także czujemy się. No i przede wszystkim gwarę też śląską gdzieś tam próbujemy promować w tym wszystkim.
Mnie daje dużo energii, <laughs> dużo energii, dużo zadowolenia i jest to taka odskocznia od dnia codziennego, od wszystkich trosk, kłopotów.